Polska ma w swoich dziejach wielkich bohaterów walczących z bronią w ręku o naszą niepodległość. W najdalszych zakątkach świata biliśmy się za wolność naszą i waszą. Ale mamy też wspaniałych odkrywców i wynalazców, zmieniających losy Polski i świata. O nich często wiemy niewiele albo zgoła nic. Przez całe dziesięciolecia od wojny byli świadomie zapominani lub niedoceniani. Nareszcie nadszedł czas, byśmy mogli z dumą o nich mówić i przypominać Polsce i światu o naszych wspaniałych rodakach.
Stefan Władysław Bryła urodził się w Krakowie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Gimnazjum skończył w Stanisławowie, po czym studiował do tysiąc dziewięćset ósmego roku w Szkole Politechnicznej we Lwowie, a następnie jeszcze pogłębiał wiedzę za granicą, między innymi w Politechnice w Berlinie-Charlottenburgu. No i był człowiekiem wszechstronnie wykształconym, a w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku zrobił doktorat, co w tamtych czasach w naukach technicznych było rzadkością. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku przy wsparciu Akademii Umiejętności w Krakowie pojechał Bryła, żeby zapoznawać się z metodami budowlanymi w Stanach Zjednoczonych. Był też w Kanadzie. No i w Stanach Zjednoczonych pracował przy budowie najwyższego wówczas wieżowca Woolworth Building, wtedy najwyższego na świecie, chyba dwustupięćdziesięciometrowego. Wrócił z tych Stanów Zjednoczonych, ponieważ był człowiekiem niezwykle zainteresowanym w ogóle światem i lubił podróżować. Wrócił przez Kalifornię, Japonię, Syberię, koleją syberyjską, która właśnie wtedy była ukończana, wrócił do kraju w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Wtedy został zatrudniony w Szkole Politechnicznej we Lwowie i ożenił się i wraz w podróż poślubną wybrał się w roku czternastym, tysiąc dziewięćset czternastym, tym razem do Persji i na Zakaukazie. I tam początek wojny światowej go zastał. W związku z tym został internowany jako poddany austro-węgierski, no ale w, w łagodnych warunkach, także mógł pracować jako inżynier i odgrywał dużą rolę w związkach i stowarzyszeniach polskich inżynierów w Rosji. Taki był słynny zjazd w roku siedemnastym w Moskwie polskich techników, to on był tam wiceprzewodniczący. No i stamtąd, jak wrócił do Lwowa, to trafił na walki z Ukraińcami i brał w tym udział osobiście, po czym pojechał do Warszawy, gdzie się zaciągnął do wojny <laughs> polsko-bolszewickiej i też ją całą tam przewalczył, że tak powiem. No i później zaczął, został profesorem mianowany już w Politechnice Lwowskiej, bo od dwudziestego pierwszego roku ta szkoła została przemianowana na Politechnikę Lwowską i zajmował się głównie sprawami związanymi z wprowadzeniem spawania do budownictwa. Więc w, w tym zakresie miał ponadkrajowe zasługi, bo zbudował e, otwarty w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku pierwszy spawany most drogowy na rzece Słudwi koło Łowicza w Małżycach. Był ten most, on istnieje do dzisiaj, ale już jako zabytek. To był pierwszy most spawany, jak niektórzy twierdzą, w ogóle na świecie. Ale on to był nieduży most, bo on miał dwadzieścia siedem metrów rozpiętości tylko. Bo nie wierzono w spawania. Nity było widać, że są, prawda? A spawanie jest... Nie zajrzysz do środka, jak to wygląda. Prawda? Nity wyraźnie widać, że są, ale nity to było więcej metalu. Bryła wprowadził spawanie do budownictwa, a w dwudziestym ósmym roku opracował dla Ministerstwa Robót Publicznych przepisy związane ze stosowaniem spawania w budownictwie. To było o tyle ważne, że wówczas nie było dobrych metod kontroli tych, tego jakości spawania, więc w wielu krajach bano się wprowadzić tej i, i za przykładem polskich przepisów później stopniowo pod wpływem, powiedzmy, właśnie Bryły wprowadzono te metody w niektórych krajach nawet bardzo rozwiniętych do dopiero w latach pięćdziesiątych. A dlatego, że wtedy powstały, powstała możliwość prześwietlania spawań rentgenem specjalnym. Prawda?
W każdym razie Bryła zbudował nie tylko ten most, ale zbudował wiele ważnych obiektów z wykorzystaniem właśnie spawania i, i szkieletów stalowych. No między innymi w Warszawie to jest ten dzisiejszy hotel Warszawa, to był gmach Prudentialu przed wojną na placu Napoleona, który dzisiaj jest placem Powstańców Warszawy, tak? Ale także na przykład w Krakowie Bibliotekę Jagiellońską zbudował. Wiele obiektów i przemysłowych, i, i sportowych, bo hale w Katowicach też. W każdym razie dużo, dużo rzeczy było jego autorstwa. On zresztą był tytanem pracy, wykładał na bardzo wielu uczelniach, nawet jego sekretarka mu mówiła, gdzie ma wykład i z czego. Bo on miał tak rozległą wiedzę, że, że z tym sobie nie dawał rady. Nawet, nawet dowcipnisi mówili, że ona nawet mu mówiła, kiedy ma randkę i z kim. <laughs> Bo zarządzała całym jego kalendarzem, prawda. No i cóż, no, Bryła był bardzo osobą ważną w polskiej technice. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku został członkiem Akademii Nauk Technicznych w Warszawie, co tylko naprawdę najbardziej wybitni ludzie doznali takiego zaszczytu. Więc można powiedzieć, że był człowiekiem spełnionym przed wojną. A kiedy przyszła wojna, Bryła działał bardzo odważnie w konspiracji. I to kierując wywiadem gospodarczym, przygotowując plany odbudowy Polski, co było bardzo istotne wtedy. No i przede wszystkim w kształceniu politechnicznym. No, miał wykłady i, i oni doktoraty robili wtedy różne w podziemiu i tak dalej. Razem z inżynierem Gokelim też działał na rzecz produkcji uzbrojenia dla A K. Został aresztowany w tysiąc czterysta czterdziestym drugim roku, ale wykupiono go z Pawiaka, bo były też takie możliwości. A później w tysiąc czterysta czterdziestym trzecim roku w listopadzie go aresztowano z całą rodziną i został rozstrzelany w tysiąc czterysta czterdziestym trzecim roku w grudniu w, w pobliżu zajezdni tramwajowej na Puławskiej w Warszawie razem z grupą zakładników.
Po wojnie tak, był medal Bryły przyznawany przez różne stowarzyszenia. Do tej pory jest nagroda Bryły przez chyba Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Budowlanych przyznawana za wybitne osiągnięcia w budownictwie lądowym.